Wszelkie możliwości jako naród, żeby walczyć o wolne państwo. Mają prawo walczyć o utworzenie tego państwa palestyńskiego zgodnie z rezolucją Organizacji Narodów Zjednoczonych numer sto osiemdziesiąt jeden z dnia dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Rezolucja O N Z mówi jednoznacznie, że zostaną utworzone dwa państwa, arabskie i żydowskie, na terenie Palestyny, gdzie miasto Izrael, przepraszam, Jerozolima i miasto Betlejem będą w strefie administracyjnej O N Z. Czy tak dzisiaj wygląda realizacja tej decyzji, tej rezolucji O N Z? Żydzi nie mają żadnego moralnego prawa nazywać Palestyńczyków terrorystami, gdyż sami złamali tą rezolucję O N Z i utworzyli cztery organizacje terrorystyczne, które terroryzowały ludność arabską, brytyjską i też żydowską. Teraz wymienię te cztery organizacje. To organizacja o nazwie Hagana, żydowska organizacja paramilitarna, działała w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem. I co jest dziwne, żebyście Państwo mieli świadomość, przywódcami tej organizacji terrorystycznej byli Dawid Ben-Gurion, premier Izraela w latach czterdzieści osiem pięćdziesiąt cztery, następnie w latach pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt trzy. Lewi Scholz, premier Izraela w latach sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt dziewięć. Icchak Rabin, premier Izraela w latach siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt siedem, następnie w latach dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć. Szymon Peres, premier Izraela w latach osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt sześć, następnie dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć. Ariel Sharon, premier Izraela w latach dwa tysiące jeden dwa tysiące sześć.
Itzhak Ben Kewi, prezydent Izraela w latach pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy. Efraim Kacir, prezydent Izraela w latach siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt osiem. Itzhak Nowon, prezydent Izraela w latach osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt trzy. Ezer Weizman, prezydent Izraela w latach dziewięćdziesiąt trzy dwa tysiące. I Szymon Peres w latach, prezydent Izraela w latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące czternasty. Jednej organizacji terrorystycznej, główni przywódcy, którzy wydawali rozkaz, mordowali, stali się premierami i prezydentami Izraela. Następną organizacją to jest organizacja Irgun, Narodowa Organizacja Zbrojna. Działała w latach trzydzieści jeden czterdzieści osiem. Jej przywódcami byli Zew Żabotyński, Menachem Begin, premier Izraela w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym do osiemdziesiątego trzeciego. Kolejna organizacja terrorystyczna, Lehi, bojownicy o wolność Izraela. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do czterdziestego ósmego ta organizacja terrorystyczna działała. Jej przywódcami byli Icchak Szamir, premier Izraela w latach osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt dwa. I czwarta organizacja terrorystyczna, nazywana Gangiem Sterna. Organizacja, która odłączyła się od organizacji terrorystycznej Lehi. Działała w okresie trzydziestego dziewiątego do czterdziestego ósmego roku. Jej przywódcą był Abram Stern. A teraz przekażę Państwu kilka podstawowych faktów, co te organizacje terrorystyczne zrobiły. Żebyście mieli świadomość, że to są terroryści, nie ludzie, nie obywatele, tylko terroryści. dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok. Bomba podłożona i zdetonowana na rynku w Hajfie, w Jerozolimie. Zginęło czterdzieści pięć osób, sto pięćdziesiąt osób rannych. Zrealizowała to organizacja Hagana. szóstego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok. Terrorysta przebrany za Araba podłożył i zdetonował bombę w Hajfie. Zabił dwadzieścia jeden osób, ranił pięćdziesięciu. Organizacja terrorystyczna Irgun.
trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Podłożone bomby przy meczecie w Hajfie zabiły osiem osób, raniły trzydziestu. Organizacja terrorystyczna Hagana. dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Zamach bombowy w Hajfie. Zabitych trzydzieści pięć osób, ranionych siedemdziesiąt. Organizacja terrorystyczna Irgun. dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok. Zamach bombowy w Jerozolimie. Zabitych dwadzieścia cztery osoby, trzydzieści pięć rannych. Organizacja terrorystyczna Hagana. drugiego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Wysadzenie trzech centrali telefonicznych w Jerozolimie. I tutaj dziwne, bo brak danych o ofiarach, o zabitych i rannych. drugiego lipca trzydziesty dziewiąty rok. Przepraszam. tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. Wysadzenie biur imigracyjnych. Wysadzenie urzędów podatkowych. Kwatery głównej wywiadu brytyjskiego w Hajfie i w Jerozolimie. Zabitych osiemdziesiąt dwie osoby. sto sześćdziesiąt osób rannych. Zrealizowała to organizacja terrorystyczna żydowska Irgun. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku dzięki układowi Sikorski-Majski tysiące Żydów wstępuje do armii Andersa, opuszcza Z S R R, trafia na Bliski Wschód. Tam następuje masowa dezercja Żydów. Jednym z dezerterów jest kapral podchorąży Menachem Begin. I staje na czele tej organizacji Irgun po śmierci Zew Żabotyńskiego. Żebyście wiedzieli, co zrobili Żydzi. Wstąpili do armii Andersa, wymaszerowali na Bliski Wschód i zdezerterowali. Wykorzystali polskie wojsko, polskie struktury militarne. szóstego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku żydowscy terroryści zamordowali brytyjskiego ministra Lorda Moyera. Organizacja Lechi, terrorystyczna. dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku na rozkaz Menachema Begina wysadzono w Jerozolimie hotel Król Dawid. Zabitych dziewięćdziesiąt jeden osób, czterdzieści pięć rannych. Organizacja terrorystyczna Irgun.
trzynastego września czterdziestego szóstego dla pozyskania finansowych deputatów, możliwości na rozkaz Menachema Begina dochodzi do pospolitych przestępstw, do bandyckich napadów rabunkowych na banki w Jerozolimie, Hajfie, Tel Awiwie. Zrabowano sto pięć tysięcy funtów szterlingów. Organizacja terrorystyczna Irgun. pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego. Żydowscy terroryści podłożyli i zdetonowali bombę w pobliżu ambasady brytyjskiej w Rzymie. Wybuch zdewastował budynek ambasady. siedemnaście osób rannych. Organizacja Hagut. Żebyście Państwo wiedzieli, nie tylko na Bliskim Wschodzie, nie tylko w Palestynie, ale także w Europie. trzydziestego października czterdziestego szóstego. Wysadzono część dworca kolejowego w Jerozolimie. Zabito trzydzieści jeden osób, siedemdziesiąt trzy osoby ranne. Organizacja terrorystyczna Irgun. dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Porwano, porwano kilku żołnierzy brytyjskich. Wychłostano ich i w stanie krytycznych zostawiano na pastwę losu. dwudziestego dziewiątego, przepraszam, trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku żydowscy terroryści zaatakowali brytyjski klub oficerski w Jerozolimie. Zabili szesnastu oficerów brytyjskich. Organizacja terrorystyczna Hagana. W kwietniu czterdziestego siódmego roku żydowscy terroryści zaatakowali magazyny brytyjskie w Hadarze, Hanapader, Bejlait oraz zaatakowali konwój brytyjski w Hajfie. W trakcie tych ataków zginęło stu dziewięciu żołnierzy brytyjskich, dwustu trzydziestu siedmiu zostało rannych. czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku terroryści Menachema Begina zaatakowali więzienie Akre. Zabito czternaście osób, czterdzieści jeden rannych. Organizacja terrorystyczna Irgun. ósmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku terroryści żydowscy porwali, zamordowali i obdarli ze skóry dwóch sierżantów armii brytyjskiej w Netanii. Organizacja terrorystyczna Irgun. trzeciego września tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku eksplodowała bomba w urzędzie pocztowym w Londynie. Przesyłka była zaadresowana do brytyjskiego Ministerstwa Wojny.
To zrobiła organizacja terrorystyczna żydowska Hagana. trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego. Terroryści żydowscy zabili siedemnaście i ranili sto trzydzieści siedem mieszkańców Jerozolimy, Hajfy, Lady w sześćdziesięciu zamachach. I tutaj współdziałały dwie organizacje terrorystyczne, Hagana i Irgun. dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego terroryści jadący taksówką rzucają bombę w tłum stojących ludzi na bazarze w Jerozolimie. Zabitych trzydziestu siedmiu, sześćdziesięciu czterech rannych. Organizacja terrorystyczna Irgun. dwudziestego dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego. Zamach terrorystyczny na pociąg jadący z Hajfy do Kairu. Zabitych dwadzieścia osiem osób i trzydzieści pięć rannych. Organizacja terrorystyczna Lechi. Jeszcze trzy przykłady, żebyście Państwo mieli już pewność, kto tam mieszka. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku żydowscy terroryści z zimną krwią zamordowali dwieście pięćdziesiąt cztery osoby, mieszkańców palestyńskiej wioski Deir Yassin. I tu dwie organizacje terrorystyczne żydowskie współdziałały, Hagana i Irgun. dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego żydowskie grupy terrorystyczne zaatakowały przy użyciu moździerzy i karabinów maszynowych miasto Jaffa. Po zdobyciu miasta wygnali wszystkich mieszkańców bez jedzenia i picia na pustynię. siedemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku żydowscy terroryści zamordowali wysłannika O N Z i Czerwonego Krzyża, szwedzkiego polityka Folke Bernadotte. Nie wiecie Państwo, ale ten właśnie polityk szwedzki Bernadotte w czasie drugiej wojny światowej uratował jedenaście tysięcy obywateli żydowskich od śmierci w obozach koncentracyjnych, a oni go za to zabili. Wymienione te fakty, barbarzyństwa, terror, to jedna setna działań żydowskich grup terrorystycznych do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Nie ma możliwości, aby zweryfikować wszystkie dane.
Podać liczby zabitych oraz rannych. Źródła brytyjskie ukrywają dane, by nie pokazać swojej porażki w walce z terroryzmem żydowskim. Źródła izraelskie ukrywają bezmiar mordów, by nie dawać argumentów do odwetu Palestyńczykom. I co jest dziwne, wszystkie te cztery organizacje terrorystyczne żydowskie, Hagana, Irgun, Lehi i Gang Sterna, weszły w skład Sił Obronnych Izraela rozkazem premiera Dawida Ben-Guriona dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. I dzisiaj Żydzi nam mówią, że Palestyńczycy to są terroryści. Mówią, że wysadzają im autobusy. Mówią, że nie chcą z nimi żyć na jednym terenie, że Palestyńczyków trzeba wymordować. I jest takie stare polskie przysłowie. Kto jaką bronią walczy, od takiej broni ginie. I to czeka Żydów. Sami zaczęli mordować naród palestyński. A teraz naród palestyński chce utworzyć swoje państwo zgodnie z rezolucją E O N Z numer sto osiemdziesiąt jeden. I każda metoda, każdy sposób dojścia do niepodległego państwa palestyńskiego jest dla tych Palestyńczyków najważniejszą rzeczą w ich życiu. I nie może być tak, że i Żydzi, i całe państwo Izrael nazywa Palestyńczyków terrorystami, bo jest to hańba, oszustwo i bandyctwo. I tacy przedstawiciele tych terrorystów mieszkają tutaj w tej gminie żydowskiej. Dziękuję.